Dobry, pizza Chodową Martyna przy telefonie. Słucham?
E, witamy, z tej strony przedstawiciel firmy Happy Dick Time. E, czy można rozmawiać z szefem?
Słucham?
E, czy można rozmawiać z szefem w celu konsultacji najnowszej oferty naszej firmy?
Oczywiście, już daję.
Dziękuję bardzo. Dick Time, Dick Check.
No w sumie ja się włączyłam to no. Pizza. Anita przy telefonie?
E, witam, z tej strony Tomasz Prysz, przedstawiciel firmy Happy Dick Time. Jest ze mną mój e, współpracownik e, Jarosław e, Cichociemny. Przywitaj się.
Y, Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, Dzwonimy z poważną ofertą. Dzwonimy z ofertą, ponieważ e, wprowadzamy teraz coś takiego jak e, Dick Times. To jest e, nasza firma e, wymyśliła sobie sposób, w który e, roz, rozwieramy jakby znajomość z różnymi pizzeriami. Chodzi o to, że <clears throat> chcemy podjąć współpracę, a chodzi o to, że wymyśliliśmy sobie coś takiego, że do pizzerii właśnie różnych wysyłamy maskotki, które zabawiają ludzi. Może tutaj kolega, który zajmuje się bardziej organizacją, przedstawi tutaj, bo ja, ja bardziej jestem, e, załatwiam wszystko i tak dalej.
Mhm.
Y, tak, to proszę pa...
Tylko wie pan co, przepraszam bardzo, może ja się wtrącę, ponieważ my, że tak powiem, jesteśmy e, siecią restauracji, więc obawiam się, że panowie z jedną restauracją nic nie załatwią.
Tak. Y, ale niech pani nas wysłucha, choć może pani zostanie zainteresowana naszą ofertą.
Dobrze.
Y, oferujemy maskotki typu panda, różne takie, wysyłamy ich i po prostu gdy...
Z item shopu po prostu, baba i tak dalej, po prostu.
Tak, gdy na przykład jakaś rodzina przyjdzie z dzieckiem, to taka maskotka podchodzi, zabawia tam co oferuje y, i daje tak, takiego małego pluszaka.
Mhm.
Zawsze. Do każdego jak przyjdzie ktoś z rodziną.
Tak, tak. I na przykład, jeżeli pomoc jest na przykład w inwentaryzacji, to też, też pomaga. Może tańczyć. O, ostatnio ktoś sobie zamówił właśnie pandę w stroju Freddiego Mercury, to jest taka zabawna historia i, i właśnie dla dziecka i, i, i też załatwiliśmy, więc to jest takie
Y, tak.
Mhm.
I, i proszę pani, bo y, jest jeszcze taka możliwość, że właśnie y, specjalne oferty są, w których y, do pizzy na przykład i napoju jest dodawana maskotka, bryloczek.
Tak.
Y, y, właśnie całe takie zestawy są sprzedawane.
po prostu w cenie się mówi, w cenie, w cenie dokładnie.
Y, wiele pizz już z tego od nas skorzystało i właśnie dzwonimy do Państwa z tą ofertą.
Właściwie mamy, ma, właściwie mamy różne oferty, crazy ofert, kid ofert, erotic ofert, naprawdę są takie ten, no, jak to się mówi, o, obszerne, obszerne sytuacje tutaj mamy w filmie, więc to jest naprawdę poważne.
Y, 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 również są erotic ofert, ale to jest dla bardziej po dwudziestej drugiej dla takich klubów, gdzie pizzę sprzedają. Nie wiem, czy by było Państwo tą ofertą za...
No i
To tak, to tak jak powiedziałam, ponieważ ja jestem, że...
Na przykład, wie pani, na przykład jakieś, jakieś nie- niekonwencjonalne zabaweczki też wchodzą wtedy w grę.
tak, y, m- y, ale to do tych klubów po dwudziestej drugiej to są stripte- stripteasera, można stripteaserkę, zależy jak to można też razem z pizzą do domu, proszę pani.
Ale, ale wie pan, to już, y, wie pani, to już, to jest już, już odnośnie em, różnych ofert, które już dogadujemy się jakby na miejscu, tak? Jak, jak już y, pracownik pana przyjdzie, tam załatwi w naturze, to wtedy my, my dopiero się zgadzamy i wszystko umawiamy.
Mhm. Mhm. Obawiam się, że to nie będzie takie proste.
Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi tutaj o, o, o to, czym mamy doświadczenie, to mamy, mm, nie wiem, na przykład w Energy ostatnio byliśmy, tak?
Tak, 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 byliśmy tam.
Em, tak, y, jeszcze Kubusiowy Zakątek, ale to była pizzeria z restauracją dla dzieci. I jeszcze, mm, ale ogólnie jeżeli chodzi o płacę, no to my bierzemy zawsze dziesięć procent.
Y, taka nowa, y, też dużo działamy, proszę pani, za granicą.
Tak, tak, tak. Na przykład mamy teraz taki, mamy taką teraz.
Mhm. Mhm. Dobrze, to moje pytanie brzmi w takim razie, w jakich restauracjach sieciowych panowie byli?
My byliśmy w restauracjach Al Dente na przykład, jest taka restaur- sieć restauracji, Pasta
Y, pi-
Mhm.
Go, Pasta Go, yy, w Dick Masters, a to jest yy, typowe,
Dobrze, i ile, ile, ta, ile, ile ta sieć restauracji posiada?
yy, do, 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 do pięciu najwięcej bodajże, z tego co pamiętam.
No dokładnie. Tutaj restauracji jest, proszę pana, pięćdziesiąt cztery.
y, o, ostatnio dzwoniliśmy,
A to już mieliśmy taką, ale mieliśmy już taką styczność z czymś, z czymś takim, przepraszam, że,
My, że tak powiem... Mhm.
y, proszę pani, ostatnio dzwoniliśmy, prze, przepraszam ci, że ci przerwę, ale ostatnio dzwo- na przykład dzwoniliśmy z ofertą do Pizzy Planet.
że to takie protein zdrowia.
Oni właśnie się tam zastanawiają, czy wziąć już. Najprawdopodobniej powiedzieli, że się zgodzą na tą ofertę.
Bo my tam zrobiliśmy taki yy, gwiazdkowy niga ofert, nyga i tam i, i oni są byli ogólnie zainteresowani, tylko że no jakby to mówić, przyszedł nas ich pracownik, no i źle w naturze było i po prostu zrezygnow- zrezygnowaliśmy i tyle. No.
Mhm.
Tak, tak, właśnie.
Niestety.
Powiem tak, no ja nie jestem aż na tyle decyzyjna, żeby się zdecydować, ponieważ ja musiałabym to wszystko skonsultować z swoim kierownikiem regionalnym.
Mhm.
To nie jest takie bardzo proste.
Znaczy my tam ogólnie możemy, bo my mamy ogólnie reklamę na Brazzersach i możemy przedstawić po prostu, jak to wygląda w praktyce.
Aha, aha. No dobrze, to może ja bym z chęcią taką reklamę obejrzała, natomiast
Tak. Y,
Tam, my tam możemy, po- wie pani, można, możemy podesłać premki po prostu.
pewnie, pewnie bym była zainteresowana, ale na takie dni specjalne, typu Dzień Dziecka, nie wiem, Mikołajki,
Mhm. O, na przykład taki
o, proszę pani, na Mikołajki.
Andrzejki, to tak.
ten Big Mikołaj, to by było na przykład coś i, i wie pani.
Y, przepraszam, że ci przerwę.
Mhm. Natomiast no teraz już wiadomo, że to dopiero za rok.
Y, przepraszam, że przerwę.
Eee, a cóż my tam najbliżej mamy?
Mogę pani przerwać na chwilę?
No na przykład też było ostatnio em, na takiej imprezie zamkniętej, gdzie tam był pogrzeb, to my też później, później było takie coś, że e, lista kondolencji, my też za- załatwialiśmy takie sprawy.
Mhm. Mhm, mhm.
Y, ogólnie to my też się można na przykład wykupić u nas reklamę, że na przykład nasza maskotka będzie Z, z, jakby to powiedzieć, z, z nazwą pizzerni chodziła, czy to na przykład po mieście będzie chodziła i proszę pani, ulotki dawała, zachęcała ludzi, żeby do pani przychodzili i, i to zależy
Mhm.
Dokładnie.
ja- jakie stroje, jakie wszystko może.
Dobrze, to a może porozmawiamy o kosztach w takim razie już.
Małpa z bananem.
O kosztach?
Mhm.
Tak.
No to jest dziesięć procent zależy czy tam od jakiegoś blowjobika, czy, czy, czy łapanki, no i oczywiście od, od wejścia na, do, do restauracji, tak?
Aha, a pani ją interesuje w złotych czy w dolarach?
No w złotych oczywiście, w Polsce mieszkamy.
Właśnie, bo my gospodarujemy dużym pieniądzem.
Y, W złotych to będziemy, byśmy musieli to obliczyć, bo my same grube zlecenia, proszę pani, braliśmy. A to i, i pani by y, interesowało to na, na jak długi okres pani by chciała podpisać z nami umowę?
Mhm.
Może tak.
Na przykład na...
A czyli co? Czyli to jest, rozumiem, przez podpisanie umowy, tak?
Tak jest, my do pani przyjedziemy, spiszemy umowę.
My, no, znaczy na początku zazwyczaj podpiszemy na od sześciu do dziewięciu miesięcy, sześć na dziewięć gdzieś mniej więcej tyle miesięcy.
Tak. To jest taki okres, jakby to powiedzieć, próbny, czy to w ogóle... Czy, czy u pani...
Współpraca się nawiąże.
Tak jest. O to chodzi właśnie.
I, i czy po prostu za, nasi, czy
Powiem panom tak, ponieważ ja tutaj mam, że tak swój dział marketingu, który takimi rzeczami się zajmuje. Ja mogę sobie zorganizować jednorazowo na przykład taką akcję, tak?
Tak?
Tak jak powiedziałam, w jakiś dzień
Tak.
przykład play with y, Monkey Dick na przykład.
specjalny, dzień mamy, dzień taty. Nie, nie jestem osobą uprawnioną do podpisywania umów jakichkolwiek.
A jakby pani, y, może jakby pani chciała, to jeszcze na przykład był lokal, do której ma pani czynny zazwyczaj?
No krótko, bo to jest krótko centrum handlowe czynne, do dwudziestej drugiej maksymalnie.
Do dwudziestej drugiej. To zrobiłaby pani tak, że na przykład od, do dwudziestej drugiej by była jakaś na przykład specjalna nazwa, na przykład Sex or Erotic Masturbation i właśnie wtedy tam by były takie stripteaserki by tańczyły, wszystko organizujemy, wszystkie stoły.
Dodatkowo, żeby zachęcić jak, jakby jakoś klientów po prostu. Ostatnio mieliśmy też taki...
Ale pan się dodzwonił do Pizzy Hut, a nie do jakiegoś nightclubu.
Tak, ale pizzę właśnie sobie takie coś robią, że jest pizza normalnie.
Tak, tak, na przykład w Pizza Hut, nie wiem czy pani wie, w Rzeszowie tutaj to, to taki właśnie słynny jest e, Dick Monkey Time, Time i tam przychodzi właśnie taki pan w kostiumie ma małpy i zabawia gości też, też prywatnie.
Właśnie. A może pani słyszała o pizzy, y, pizzy
Mhm.
To jest bardzo duży pochód na to, bo to jest w modzie po prostu.
Casorotto? Y, pizza Casorotto w Poznaniu. Słyszała może pani? To jest taka pizza, co działa tylko w Poznaniu.
No nie.
W Poznaniu właśnie oni też się zgodzili, mają takie coś, to Sex Erotic Masturbation po dwudziestej drugiej. Oni właśnie to sobie wybrali i na razie są z tego zadowoleni.
To znaczy ja tutaj po dwudziestej drugiej nie mogłabym otworzyć, dlatego że ja jestem uzależniona od centrum handlowego.
Y, proszę pani, bo jak chodzi o, o, o
Matka też proszę zamknąć.
Yy,
prostytutki
Chyba co, bo...
Sudliki i inne.
czy kobiety do zabawy, to my, proszę pani, nie oferujemy tak, żeby, ofer-, że będą oni w tym, tylko do domu, do domu by przyjeżdżały te panie i zabawiały klientów, bądź panowie.
I właśnie jeszcze w ogóle się chciałem zapytać, czy jak jest to w tym klubie, to czy to nie, to nie, nie, reago, nie relacjonuje z tym, żeby nie było na odwrót, tylko inaczej. Czy tak jest możliwe?
No tak jest.
Chcę zapytać po prostu, czy, czy jak to nie, regac, nie regonacjuje, nie re, re, przepraszam za prze, prze, przejęzyczenie, nie regonacjuje, to czy jak to połączy się, to czy to nie będzie na odwrót?
Wie pan co, naprawdę, panowie mi tak zamotali w głowie.
Halo?
Jeżeli panowie mają jakąś, nie wiem, stronę, link, cokolwiek, to ja bym chętnie sobie w wolnej chwili obejrzała i bym się zastanowiła, bo ja w tej chwili,
No?
No to...
ee, no powiem szczerze, że...
To wie pani,
Nie słyszała pani o Brazzersach jeszcze? My właśnie
tam mamy
Jak?
tam gdzie mamy reklamę, tam mamy...
spoty. Spoty. Nie wiem, nie wiem, czy pani zna, bo mamy takiego znanego aktora, który właśnie w naszej reklamach występuje, to jest e, Johnny Sins, popularny łysy Brazzers i on właśnie
Wszyściutko jest tam.
Mhm, mhm.
reklamuje naszą sieć. Mhm, po prostu i tak to wygląda.
Mhm. No nie, wyobraża pan sobie, że nie widziałam.
Y, a w za...
Hmm.
nie wiem. O...
Bo nie wiem, czy pani na przykład ma adblocka, bo jeżeli tak, to...
A ma pani może...
Bo jeżeli...
Y, przepraszam, że ci przerwę. Ma może pani tam gdzieś przy sobie komputer, żeby to wstukać, tą stronę?
Mhm.
No właśnie nie mam, dlatego że u nas, jako że ta firma działa już na zasadach globalnych, to mamy poblokowane e, strony i nie możemy wchodzić tutaj od
Bo to możliwe,
No szkoda, by pani
siebie z pracy. Ja chętnie
że to jest możliwe...
zobaczyła.
w domu.
Y, Przepraszam za przerwę.
Ale to nie dzisiaj, wie pan co, bo dzisiaj jest sobota i jest dosyć spory ruch.
Y, a może w Zakopanym?
Ja niestety muszę wracać do gości.
Możli- y, Jeszcze chciałem tylko powiedzieć, bo możliwe jest tak, możliwe jest tak, że jak pani ma adblocka zainstalowanego i jak na YouTube ogląda, to się nie wyświetlają reklamy i dlatego.
Dziś jest niedziela, proszę pani.
To wszystko może być przez
No dobrze, to
Y,
adblocka, ale to, to nasi specjaliści po prostu przyjdą, DDoSa zrobią i będzie wszystko dobrze.
czyli co? Czyli mogę prosić o jakąś stronę, linka?
y, no to weźmiesz, podasz pani link, stronę.
Mm, Słucham? Y, Tak, tak, tak,
Podasz pani stronę.
Mhm.
oczywiście. Może pani coś zapisać?
I tam rozumiem, są do panów, nie wiem, telefony, adres, ewentualnie jakiś kontakt, tak?
Takie są nasze zdjęcia w ogóle, wszystko, filmy.
Tak, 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 oczywiście. Yy, znaczy ekipy, ekipy.
O, no i od tego zacznijmy. Ja sobie, że tak powiem, zerknę, będę wiedziała, o czym my rozmawiamy i ewentualnie jak będę zainteresowana, to się skontaktuję.
To jest naprawdę fajna sprawa.
Tak, nie ma, nie ma co tak, tak, jak to się mówi, nie, w, nie we wręcz, no to tak.
No. Mówię, gdybym, gdybym w ogóle była zainteresowana, to to może być jednorazowa umowa, powiedzmy zlecenie, umowa o dzieło, nie wiem, jakie tam umowy sobie podpisujecie i wtedy mogłabym z czegoś takiego skorzystać. Natomiast żadnej długoterminowej umowy nie mogę podpisać.
To jest, y, tam pani będzie mogła na przykład też są takie... Mm, nie, to pani by nie była zainteresowana, na przykład jak byliśmy w Zakopanem, to oni byli zainteresowani na jedną noc takim czymś.
Tak, hot, hot góral, hot góral, erotic masturbation, coś takiego mniej więcej to było.
Że...
Tylko że to można podawać.
Nie, dlatego, że ja nie mogę tutaj otworzyć sama w nocy, dlatego, że jestem uzależniona od centrum handlowego.
A to właśnie jest źle, bo oni tam mieli taki specjalny zakład, yy, to się... Pokoje mieli i tam mieli takie coś od, od to chyba od pierwszej w nocy otwierali hot, hot dogem sexem?
Erotra, coś takiego. Tak, tak, tak. I tam były jeszcze turnieje w, w P S A dwa tysiące czternaście, FIFA, można było pograć w Ultimate.
Tak, FIFA.
Także...
Mhm. No dobra, no to ja poproszę w takim razie tą stronkę, ja sobie zapiszę.
Już, dobrze, to tak.
Podaj pani.
Już. Monkey.
Mhm.
Halo?
Tak?
Kropka. Disk Restoration, Restauration.
Tak.
Kropka.
D S K.
Tak, Restauration. Kropka.
Tak.
Company.
Jak, jak?
Company.
Company?
Ho, tak, hot kropka com.
Mhm.
Hot company.
Hot kropka com. Dobra.
Yy, I przepraszam pani, zapomnieliśmy jeszcze pani powiedzieć o jednej ofercie. Specjalnie to jest taka oferta, jakby to powiedzieć, yy,
A, wiem, yy, tak, tak, tak. Ten, to na imię przez restaurację Jurek, tak, słyszałem.
yy, Dupenmachen. Yy, to, to jest z Włoch pochodzi.
Z Niemczech ogólnie.
To z Włoch właśnie pochodzi, bo my też się taką e- erotyką trochę zajmujemy, jeżeli by ktoś chciał sobie zamówić.
Aha.
To jest właśnie taka włoska, typowo włoska zabawa.
Sznela, sznela time, coś takiego. Ja, ja też dokładnie z tego nie wiem, bo to nam przysłali w kartonie e, ludzi, którzy się tym zajmują po prostu.
Mhm.
Tak, właśnie my o tym dużo nie wiemy, ale też o tym mieliśmy mówić. O tej zabawie jakiejś.
Mhm.
To po włosku nie pamiętam jak to było, ale to coś... Nie...
Lovero Italiano, ho, e, czy coś takiego, nie pamiętam już.
Coś tam Italiano...
Dobrze, więc jak, jak to jest gdzieś tam u Was na stronie, to ja chętnie sobie to oglądam, ale mówię nie w tej chwili, bo ja jestem w tej chwili w pracy i muszę wracać do gości.
Italiano sexino? Mhm. A, y,
Aha, czyli po prostu teraz będzie blowjob, więc nie może. No dobra, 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 rozumiemy.
No, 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 dziękuję
to pani tam znajdzie
Teraz pan się
bardzo.
film, pani tam znajdzie nasze adresy y, i pani
zajmie blowjobem.
Mhm.
oddzwoni potem do nas. Y, powie, czy ewentualnie by chciała to, czy nie.
Dobrze. Mhm.
Y,
Dobrze, dobrze, już adres mam, także tam jak telefon jest, to tak.
A właśnie, bo my jeszcze nie przestali... A... Dobra, dobra, tam jest.
co chciałeś powiedzieć jeszcze?
Nie? Gdzie?
Dobra, dziękuję w takim razie.
Y, to y, dziękuję.
No.
Rozmawiała pani z firmą Sexuation Corporation. Y, do zobaczenia.
Hot company kropka m k. Do widzenia.
Dobra. Mhm. Dzięki w takim razie, do widzenia.
No, dziękuję, do widzenia.
Good morning.